Cześć, witam was w czwartym odcinku Zagrajmy w Half-Life. Mm. Ostatnio oglądałem, znaczy nie oglądałem. Grałem sobie w Half-Life'a na innym save'ie, takim oddzielnym. To zobaczyłem, że strasznie wolno mi gra idzie. Tylko postanowiłem trochę to przyspieszyć. Tu chyba się szło. Dzisiaj postaram, znaczy to już nawet na pewno dojdę do bossa. Więc luz. Nie, nie tu. Sorry, że mogę być teraz taki trochę małomówny i w ogóle, ale dopiero co wstałem. No, tam już chyba będzie koniec tunelu. Jest tam szyba, nie, to podłoga. Hmm, tutaj chyba już byłem. O, tu, dobra.
Well, so much for the government. Their idea of containment was to kill everyone associated with the project. Judging from your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong.
Ciśniemy sobie tu.
The science team left the complex to the opposite end of space.
I już tutaj będzie boss. Ostatnia skrzynka. Nie, jeszcze nie. No, ale za chwilę. Musiałem pociągiem gdzieś pocisnąć. Czy będę. Dobra, i w dół. Ten debil dalej tym gównem strzela z mordy. Um, apteczki i pociąg. Tutaj fajnie można na nich najechać i ich rozpierdolić. Tak ładnie. <clears throat> mm. Ale mi się jakoś nie trafia żaden. Nie da się szybciej. O, tu będzie fajny motyw teraz.
A, dobra. Slamiłem. Mogę tędy pójść. Kiń. Szmato. Hmm. Czekaj, tu... O, fuck! W dupę. Slamiłem. Jebane sterowanie. Sorry, że przeklinam, ale to sterowanie jednak trochę wnerwia. Oż. No skak, no. Hmm. O, już w tym, w tym czymś głównie będzie już ten zasrany potwór. A teraz trochę mojej umiejętności na surfie. Nie wiem, po co tam idę. Aha, bo tu mam apteczkę i... Dobra. Mm, to jest kwas? Nie, to jest podłoga. Nie, to chyba jest kwas, tylko jakiś nieudany, bo on sobie po tym chodzi. Oni chyba ze sobą walczą. A jak? A nie, teraz we mnie. Dobra, lecimy dalej. Noga. Znaczy... Siat. Hot wraps. Dobra. Ha, ja w poprzednim odcinku trochę zjebałem, jak mówiąc, że będę grał tylko łomem. Nie, że mi niewygodnie się w ogóle w Half-Life'a gra. Tylko na początku tymi... O, słyszałem bossa. Tylko po prostu... Potwory były strasznie łatwe, tam na początku poziom był zaniżony mocno. Mi się po prostu lepiej grało właśnie łomem. A mi H P ten kutas zabrał trochę. Dobra. Jak widzicie, mamy tu trzy lampki. Fuel, paliwo, oxy, jakaś energia, nie wiem. I power, czyli prąd. I fire test. A tu nad nami jest jakiś taki płomień, ogień. Inny chuj.
I na razie to nie działa, bo musimy dostarczyć paliwo i to główne i prąd. A ja pamiętam dokładnie, co tu trzeba zrobić. A więc jakby odcinek trwał za długo, tylko dlatego, że w dupę mać, że chciałem już bossa pokonać. Dobra, tu teraz. O fuck. Jebany. Hmm. Dobra, im tam granata rzucę, niech aportują sobie. Królewsko dobre. Szybko, szybko, szybko! G-Man, G-Man, Freeman. Um, tak nagle mi przyszło do głowy, że G-Man i Freeman mają chyba coś wspólnego. No to tylko moje zdanie. O kurde, no mać. No fajnie. Hapaj to. O kurde. Kutasy. Ja tu chyba nic sobie nie poradzę z tym low H P. Aha, dobra, za nimi granatę rzucić. Oj, czuję, że będę tu jakieś osiem godzin przechodził. I osiem lat. Niżej. Pierdalaj stąd. Dobra. Save. Znowu save. Co jest? Wybuchaj. Dobra. To są te dwie rury na paliwo czerwona i niebieska na ten oks. I nie wiem, co to na przetłumaczone by znaczyło. Ale zwalić na to. Dobra. Tutaj drzwi są zamknięte, a więc musimy iść dołem. A tu są takie... Tu jest dwóch panów pijaków, a ja ich poczęstuję granatem. Ale suchar dwóch pijaków, panów, ha ha ha, się uśmiałem.
Aha, i mam już pierwszego hejtera. Znaczy nie w komentarzach, ogólnie ocenach filmu. Ale wolałbym mieć więcej tych, te, ała, tych... O ty! Tych zwykłych oceniaczy, tych dobrych, pozytywnych oceniaczy. Nie oceniaczy, tylko, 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 tylko jebać to. Nieważne. Dobra, już jesteśmy coraz bliżej uruchomienia paliwa. Tylko gówna. O ty chuju. Zdychaj. O. O kur... Nie! Jest, udało się. O nie, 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 nie. Kurwa! Pierdolę tej zombie. Co, chuj się w dupę. Tak cię nikt nie lubi. Ło chu- Boże, ale oni zjebali to sterowanie. Nie wiem, jak dziesięć lat temu mógł kto w to gra, mógł ktoś w to grać. No właśnie widzicie, ślizgamy się kurwa potem jak po lodzie. Nie wiem, kogo to był pomysł. Może by utrudnić komuś grę. Dobra, ja tam się skitram. Kurw! Czekajcie, tam dojdę, bo albo nie ma. Żeby nie było, że sobie zaraz jakieś bronie szczytuję, albo co. Ja tam lepiej quick save'a sobie jebnę. Ja już kurwa na tym stracę dobre dwadzieścia minut gry. Ja pierdolę. Za gówno jebane. Zaraz na klipa włączę i tyle będzie. Dobra. Postaram się mniej przeklinać. Bo wiem, że niektórych to drażni. Jebany kijek. Oj, sorry. Nie było zamierzone. Dobra. Mm. Teraz tu. Trzeba to uruchomić. O kurwa, grawi... No sorry. Grawitacja spada tu chyba do zera.
Mogę też mieć przemulony głos przez to, że dopiero też co wstałem. Mogę trochę później zresztą nagrywać, to mój błąd. Ale już trudno. Ty kiepie, czego tu chcesz? Dobra. Tu już jesteśmy przy włączniku. Czy jebnie dwóch? Jebło. A ty. Hmm. To załączymy i git. I teraz tu sobie wyjdziemy, gdzie były drzwi wcześniej zablokowane. Czemu tego tworzę? Aha, dobra. Jak widzimy, już tutaj płynie oksy i paliwo, a więc jest dobrze. Myślałem, że coś zepsułem, takie było jakby prąd. Jakby prąd uciekał z kabla. Mm, I tu mamy problem, ponieważ ja muszę zrobić save'a, a ja nie wiem, czy przeżyję z osiemnaście H P. Nie, nie przeżyję. Muszę go znowu w chuja robić. Mm, coś nie posz-, nie pykło. Czemu wymija te granaty? Dobra, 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 szybko, szybko. Jest, udało się. Oczywiście save'ik. Nie wiem co... A, dobra, nic nie ma. Ło! Czemu mi nikt o tym nie powiedział? Więcej razy tu chyba padnę niż nie wiem. Niż w grze, w której się nie da paść. Ale suchar. Mm. Masz to. Giń. Nie wiem, czy to są psy, czy coś psopodobne. Wiem, że na pewno jakieś gówno zmutowane. Ja sobie tu już załączę światła. A tego czarnucha przestuję.
I ostatni. Życie sobie raczej na później zostawię, jak będę sobie wychodził. Ten odcinek może trwać dwadzieścia minut jak poprzedni, bo chcę tego bossa koniecznie pokonać. Bo to jest trochę żmudne. A więc nic na to nie poradzę. To są już uroki Half-Life'a, czyli te zagadki logiczne. Czy nie tyle. Więcej jest tu akcji, co prawda, ale zagadki też są. Teraz tu. Wiem, że mogłem trochę mniej dać tych skrzynek, ale ja chcę tak jakby to przeżyć, żeby nie latać znowu po pięćset razy. Chcę mieć pewność, że mi się teraz uda. Um, teraz ostatnia skrzynka i idziemy. Winda i tak się zjebie. A więc ja mogę sobie pójść drobiną.
Ah, Freeman. I see you are in this mess too.
Yo. Korci mnie, że mu banie przegrzać łomem, ale... Ale tego nie zrobię. Co to w ogóle jest? Po co chuj oni to takie wielkie budowali? Ale nie wnikam w szczegóły. Power.
This is my I'm not moving.
Double sun power.
The situation is drastically improved.
<clears throat>
Go away.
Teraz szybko. To takie gówno będzie lecieć z prądem. Kur! I save'a jeszcze nie mam. A nie mam. To dobrze. Trochę ręka mi ścierpła. Jeb.
This is my hiding spot. I'm not moving until the situation is drastically improved.
Jeb. Yo. Quick save gdzie w przejściu jest. O kur... No dobra. <clears throat> Apteczka. I tam gdzieś na górze zaraz będzie kolejna.
Mm. Nie mam za bardzo o czym mówić, ponieważ nic się ciekawego nie dzieje. Dobra, quick save. I tu prąd się uruchomił i po co mi były właśnie te skrzynki. Ale na szczęście Freeman ma dalekie skoki, bo ma gumowe nogi. Dobra. Mm. Co tu jest? Dobra. Quick save, bo tu dużo razy coś czuję, że padnę. Ej, no ty, ale ty się, kurwa, miałeś schować. Widzę, że te granaty nic nie dają. No pójdź. Ło! Dostał. Mhm. O. Coś mi to nie pyknie, coś tak. Mam wrażenie. Jest. Udało się. Quick save. Mm, dobra, i teraz najlepsze fajerwerki. Ło. Gincie. Yeah. Ale nic. Potwór sobie padł, a ja kończę odcinek. Bo myślę, że już jest osiemnaście, piętnaście, a na dwadzieścia minut. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i zapraszam was po więcej na mój kanał. Sorry, na, i na kolejne odcinki zagrajmy w Half-Life. Na razie.